Historia miłości Magdy Gessler i Waldemara Kozerawskiego mogłaby rzeczywiście posłużyć jako inspiracja do romantycznego filmu. Ich związek jest dowodem na to, że miłość może znaleźć sposób, aby połączyć ludzi nawet po latach i mimo wielu przeszkód. Pierwsze spotkanie Magdy i Waldemara miało miejsce niemal 4 dekady temu, ale ze względu na życiowe wybory i obowiązki. Magda wracała do studiów w Hiszpanii, a Waldemar wyjechał do Kanady. Ich drogi szybko się rozeszły. Oboje założyli rodziny i przez lata żyli osobno, budując swoje karierę i osobiste życie. Jednakże los miał dla nich inne plany. Ich ponowne spotkanie, 2 dekady temu w restauracji u Fukiera, której właścicielką jest Magda Gessler, było momentem przełomowym. To wtedy między nimi zaiskrzyło na nowo, a uczucie, które się wówczas pojawiło, przetrwało próbę czasu, stając się fundamentem ich obecnego związku. Przez te 2 dekady Magda i Waldemar stworzyli razem prawdziwą rodzinę, integrując ze sobą dzieci z poprzednich związków. Dzielili wspólne chwile zarówno te radosne, jak i te trudne, co tylko wzmocniło ich relacje. Niestety, ostatnie lata przyniosły także poważne wyzwania. Jak donoszą media, na koniec 2021 roku pojawiły się informacje, że córka Waldemara zmaga się z chorobą. Sytuacje takie niewątpliwie są próbą dla każdej rodziny, ale trudności te mogły również jeszcze bardziej zespolić rodzinę wokół wspólnego wsparcia i troski. W przypadku rodziny Magdy Gessler, znanej polskiej restauratorki, i jej męża Waldemara Kozerawskiego, śmierć Jennifer, najstarszej córki Waldemara, wywołała ogromną falę współczucia wśród fanów i obserwatorów. Waldemar Kozerawski, będący właścicielem kliniki medycyny estetycznej w Toronto, pierwotnie poinformował o problemach zdrowotnych swojej córki, co już wtedy wzbudziło reakcję i wsparcie ze strony obserwatorów. Późniejsze tragiczne wiadomości, które przekazał na swoim profilu na Instagramie, były wyrazem głębokiego bólu i straty. Moja piękna i najstarsza z trojga dzieci córka odeszła w spokoju po długiej walce w wieku 45 lat. Będziemy za tobą tęsknić. Kocham cię. Magda Gessler również podzieliła się swoimi uczuciami, publikując wzruszający wpis na Instagramie. Wielkieś mi uczyniła pustki w domu moim, moja droga Jennifer, tym znikaniem swoim. Pełno nas, a jakoby nikogo nie było, jedną maluczką duszą tak wiele ubyło. Ten cytat, wyrażający ogromną pustkę po stracie Jennifer, poruszył wielu fanów i doprowadził do natychmiastowej reakcji w postaci komentarzy pełnych współczucia i słów otuchy. Reakcje społeczności internetowej pokazują, jak duże znaczenie może mieć wsparcie społeczne w trudnych chwilach.
Wiele osób próbuje złagodzić ból rodziny, wysyłając kondolencje i wyrazy współczucia, co może być dla nich pewną pociechą w tych trudnych chwilach. Tragiczna strata Jennifer jest przypomnieniem o kruchości życia i o tym, jak ważne jest, aby doceniać każdy wspólnie spędzony moment.